Is the time to defeat our enemies. All will bow to the Chosokabe clan. We wait no longer. Destiny calls!
Welcome to the Sengoku Jidai, the age of the country at war.
Witajcie, chciałbym wam pokazać drugi gameplay z gry Total War Shogun 2, konkretnie jeszcze z dema, gdyż gra wychodzi 15 marca na pecety.
This is Shikoku Island, far from Kyoto and the Emperor.
To jest samouczek kampanii.
Following the death of his father, Chosokabe Motochika is now the clan daimyo.
Jak widzicie, wygląda to równie dobrze jak i wcześniej podczas walki.
Select him now.
To nasz generał, trzeba połączyć go z armią.
Your forces are scattered across Tosa province after a feud with the Motoyama clan. With Motochika selected, right-click now return the daimyo to safety.
No i teraz trzeba wrócić do miasta.
With Motochika selected, now Chosokabe Motochika is safe. Move the camera to Tosa using the W, A. You can also... The Chosokabe army is battered after defeating the These are the units you can recruit.
No, jak widzicie, gra nam sugeruje, żebyśmy stworzyli kilka jednostek,
Mouse over the unit cards to see more details about each one before you pay to recruit them.
gdyż już wcześniej straciliśmy parę.
Now, select a Yari Ashigaru. The Yari Ashigaru are now in the recruitment queue.
No i właśnie już trzeba zaczekać jedną turę, aby się zrekrutowali.
It is time to move on to the next turn.
Właśnie to robię.
Good. Your Yari Ashigaru Tosa needs more than trained peasants to guard its walls.
No teraz będziemy musieli zbudować dojo,
The construction tab shows all buildings and structures in Tosa province.
konkretnie łuczników.
Mouse over these to see new buildings you can construct. Excellent. Just like recruitment.
No jeszcze jedna tura, żeby się zbudowało. No teraz można powołać samurajów łuczników.
Your archery dojo is now complete. In Japan, the Chosokabe are rightly renowned as archers, and highly skilled units are now available. Recruit a unit of bow samurai for your army. They will add to your strength. This may be a problem.
Teraz ludzie zaczynają strajkować, gdyż mamy za wysokie podatki, no i trzeba to zmienić.
Your people are restless, unhappy at the taxes they must pay. The clan raised taxes to pay for its...
No i trzeba wybrać miasto.
Select the button below the castle town image. The panel shows you a summary of the province's public order, food, economic growth and wealth.
I widać właśnie, że sporo czerwonych kulek z treścią brzemię podatków, dlatego trzeba je zmniejszyć.
Mouse over the negative public order pips to find out why your people are unhappy. When ready, click either button to open the final survey.
No i widzicie, dość dużo jest tych wszystkich statystyk.
The clan's taxes are at maximum level, making your people unhappy.
No i właśnie mamy suwaczek, w którym zmniejszam podatki.
The province is shown in red on the radar map. As taxes change, the province On the radar map changes from red to yellow and then green if your people.
No teraz od razu będzie lepiej, ale oczywiście trzeba wszystko zdystansować, gdyż jak będą za małe podatki, to ciężko będzie z utrzymaniem armii.
Your people are happier and more prosperous now that their taxes are lower. The province's economy looks strong once there is a Kono monk near Tosa.
Ale tutaj właśnie nam się pojawił mnich o niewiadomych zamierzeniach.
What are his intentions?
No właśnie pochodzi z rodu Kono, do których pałamy niechęcią.
Click the Kono and Miyoshi clans are not on good terms with the Chosokabe. You cannot be certain what the Kono monk is planning.
Najlepiej właśnie zrobić jakieś jednostki i przygotować się na to, co on zrobił.
It would be wise to recruit.
Ale jak właśnie widać, doprowadził do rewolucji i zbuntował naszą ludność.
We were right to be suspicious. That monk incited a revolt. A rebel army has appeared. Select your castle town and then right-click on the rebels to attack them with your army.
I trzeba właśnie ich zniszczyć, gdyż nie można sobie pozwolić na takie rzeczy. No właśnie mamy do wyboru, czy stoczyć bezpośrednio bitwę, czy automatycznie.
Before you fight a battle, assess the size and strength of each force. It may be wise for you to command your army in battle.
Ja już dam automatycznie, gdyż już widzieliście wcześniej, jak wygląda bezpośrednio.
You can also automatically and quickly resolve the fight. Choose an option now. Now the battle is done.
Jak widzicie, wygrałem, heroiczne zwycięstwo.
This panel shows enemy casualties and your troops gain in experience.
No, z ludnością zwykłą nie będzie problemu.
Click the tick button to close the panel.
Ale teraz trzeba pójść za ciosem i zaatakować Kono.
Kono treachery cannot be tolerated. Act swiftly and destroy them. Select your entire army and then right-click on Iyo province to the north.
Trzeba przejść za granicę i wypowiedzieć im wojnę.
You should make the Kono suffer for their insolence. Your army will march on Iyo as the province's castle.
No i właśnie zaraz do nich dojdziemy i dojdzie do oblężenia miasta.
Once the Kono's castle is in sight, select your army and right-click on the castle to begin the siege.
No i właśnie
During an attack on a castle town, the attackers and defenders have many options in common.
w demie, jak widzicie, nie jest dostępny atak na miasto bezpośredni z pola walki.
The attackers can also besiege a castle and, given time, starve the enemy into submission.
Jak widzicie, tylko nasza strona uderzała, więc żadnego problemu nie było.
This time, you must be swift. Capture the castle now. Excellent.
No i teraz właśnie wybieramy, co zrobić z prowincją, czy splądrować, czy nią po prostu zarządzać.
The Kono are dead, and Iyo is yours. The people of Iyo will resent having a new master. Do not loot the place, as this will hurt public order.
Wiadomo, każdy wybór ma swoje konsekwencje.
Instead, occupy Iyo to keep public order and use the province. Chosokabe Motochika's honor and fame are increased by capturing Iyo province. Honor, you can view your clan's fame, clan traits, diplomatic relations, current missions, and victory conditions here.
No i tutaj teraz właśnie możemy sobie przeglądać naszą sławę rodu. Jak widać, jest zapomniany, dopiero trzeba sobie stworzyć respekt.
All daimyo want to become shogun.
And so does Chosokabe Motochika.
No i tutaj widać wszystko, skarbiec i inne rzeczy.
If Shikoku Island is united under him, before starting another war, improving your castle will be wise.
Teraz trzeba odbudować
You can add to its unit capacity, gain income, and develop your upgrade is under construction.
naszą twierdzę. Teraz trzeba naprawić spelunkę.
After a castle town has been attacked, some buildings will be damaged and lose their effects.
Czyli wiadomo, gejsze i takie sprawy. <laughs>
Repairing buildings takes time and money, but the structure regains its former glory and usefulness.
Wiadomo, wszystko kosztuje. Trzeba zaczekać turę.
The new castle upgrade will increase the province's food requirements.
No i teraz właśnie doradzają nam, żeby rozbudować plantację ryżu.
More food will come from improving your rice paddies.
No i właśnie to uczynię.
Select one now. Upgrading your rice paddies will create extra food each season and keep your people fed.
No wiadomo, będzie więcej jedzenia, ludzie się będą cieszyć.
Select the improved irrigation building. Chosokabe Motochika's brother is now an adult and is now a general in the Chosokabe forces.
Tutaj mamy właśnie teraz informację, że nasz brat osiągnął pełnoletność i w opisie sugerują nam, żeby zrobić z niego generała.
Generals lead armies. You do not have to risk the daimyo in battle.
No i właśnie przechodzimy do zarządzania rodem, rodzina i rada.
Armies with generals value military commission. On the Chosokabe family tree, select Chikayasu's portrait.
No i mamy podświetlonego naszego braciszka. Tutaj właśnie po lewej rodzinę naszą
Now click on the commission buttons to give him a commission and its bonuses.
i nominację. No i możemy z niego zrobić komisarza do spraw wojny,
Only male adults in the family or promoted generals can be given a commission.
komisarza do spraw zaopatrzenia,
Your general's loyalty will improve, and the clan as a whole benefits.
komisarza do spraw finansów i na końcu do spraw rozwoju. No i wybieramy do wojny.
These developments will take several turns to finish. Meanwhile, you could bolster your forces or improve roads and farms in your lands.
No teraz trzeba zwerbować kilka jednostek, gdyż pójdziemy na następne miasto,
I will advise again when the stronghold is completed.
z którym jesteśmy bardzo skłóceni.
Watch your finances when recruiting units. Samurai are expensive.
No, trzeba przełączyć następną turę. Jeszcze twierdza nasza nie jest gotowa, jeszcze jakąś jednostkę zrobimy.
Your magnificent stronghold is done.
Teraz jak widać ładnie się rozbudowało wszystko.
Enemies will tremble when they set eyes upon it.
Chwała przywrócona.
Now the castle has another site for building.
I teraz trzeba zbudować dojo łuczników, żeby właśnie powiększyć sobie armię, ale co ciekawe, ninja.
Construct a dojo to recruit more samurai units. Armies are not the only way to beat an enemy. Cunning can be a weapon too.
Has a sake den.
Where darkness meets the shadow, there dwells the ninja. Saboteurs and assassins, happy to do their lord's bidding.
Tak, właśnie, ninja.
Ninja are skillful assassins.
Specjalna jednostka, która może robić różne abordaże.
They can spy. Move your ninja into the province of Sanuki next turn.
I właśnie zaraz to zobaczycie, co on potrafi.
Agents cannot be used immediately after they are recruited.
Teraz właśnie musimy się nim przemieścić na tereny wroga.
仰せの通り。
A Sogo army is near your border. Select your ninja and right-click on them.
Znaczy pora na jego wykorzystanie. I tutaj mamy sabotuj armię, czyli zniszczenie paru jednostek, jednej czasem dwóch, i spowoduje śmierć generała, jeśli się uda.
Your ninja cannot fight an entire army, but he can strike a lethal blow. Select the sabotage army option. The ninja will most excellent.
No, udało nam się.
The Sogo army will not threaten your borders for another season. Move your ninja farther into Sanuki.
I udało mu się też to zrobić niepostrzeżenie.
When the Sogo capital is in sight, use him to sabotage the castle gate.
Teraz pójdźmy w stronę miasta.
忍びよし。さらな る腰。
No i jak widzicie, mamy dość dużo do wyboru, ale musimy mieć wyższego levelu ninja. I dajemy sabotuj bramę zamku.
破壊の用意はできております。
No jak widzicie, udało się i dzięki temu podczas ataku brama będzie otwarta.
Fort Kobayad is complete. It will be used to investigate Yashiro Island.
Teraz szukamy szlaków handlowych, gdyż mamy port i trzeba go wykorzystać.
There are rumors of pirates and great rumors were true.
Dostaliśmy statek handlowy.
The island has a trading post.
No i teraz musimy go połączyć ze szlakiem, żeby utworzyć szlak handlowy z Chinami.
You have now acquired a trade ship. These create income by connecting the trade posts on remote islands to your trade ports. Select the trade ship and right-click on the trading.
Jak widzicie, ładnie szlak jest utworzony.
With extra income from trade and your army at Iyo getting replenishments, it is time to move against another province.
Teraz pora na zaatakowanie. Tylko najpierw jeszcze trzeba stworzyć sobie parę jednostek.
A large force will be needed to capture Sanuki province. Improve your army with more units before attempting any expedition to Sanuki.
No, parę łuczników jeszcze nie zaszkodzi zrobić, dlatego też tak uczynię. Będzie to dobry ruch.
There is more to life than battle and death.
No teraz właśnie mamy biegłość w sztukach.
You can master military and civil arts to benefit your clan and lands.
I co to jest?
Your troops may suffer low morale.
Biegłość w sztukach, tak zwane Bushido, czyli zwiększanie moralów dodatków do walki lub bonusy do gospodarki, czyli droga chi.
Some arts can instead. This is good. By the time your army reaches Sanuki, you will have mastered Bushido.
Czyli tak zwane, jakby można powiedzieć, levelowanie, ale my nic za to nie płacimy.
Remember to
No i właśnie kolejna tura mija. Następna. No, jedna z tak będzie w sam raz. No, jeszcze jedną na wszelki wypadek. No i w końcu ruszajmy. Tylko jeszcze przejrzyjmy, co dostaliśmy.
今度は何用じゃ。
O właśnie, dostaliśmy już strategię obrony, czyli +1 do obrony.
軍師の指示を仰がねば。
No i tu już kolejny się tworzy w drodze Bushido.
良きに計らえ。
No, pora w końcu na zaatakowanie.
戦が恋しい。我が魂も血に飢えております。
No ja przejdę do automatycznego rozstrzygnięcia. Jak widzicie, udało się. No i to jest już koniec mojego filmiku. Mniej więcej już wiecie, na czym polega tryb
Shikoku will be ruled by one clan.
główny w kampanii.
So you must visit the mainland of Honshu in search of further wealth and resources.
I dzięki za uwagę. Jeśli będzie zainteresowanie, to jeszcze kolejny filmik powstanie.
Send a ship along the coast of Honshu to search for the clans.
Ja zapraszam oczywiście na stronę Giernizon.pl, zaglądajcie na naszego Facebooka, Twittera i oczywiście pamiętajcie o kanale na YouTube.
Now you are known on the